No i siemanko, z tej strony użytkownik Play Games. W dzisiejszym odcinku przejdziemy sobie aż, aż trzy misje, a zaraz mówię dlaczego trzy.
We should take these Colombian bastards out, but while we're at war with the Triads, we ain't strong enough. The cartel has got bottomless funds from pushing that spank crap. If we make an open attack on them, they'll wipe the floor with us. They must be making spank on that big boat that Curly led you to. So we gotta use our heads, or rather one head, your head. I'm asking you to destroy that spank factory as a personal favor to me, Salvatore Leone. If you do this for me, you will be a made man. Anything you want. Go and see eight Ball. You'll need his expertise to blow up that boat.
No i jak widzicie, to jest misja. Nie dostajemy za, niej, za nią pieniędzy, ale to jest no misja zaliczona, ona jest bardzo krótka, więc dodaję jeszcze dwie misje. Więc no zapraszam was do następnej misji. <laughs> Bo sprawdziłem sobie, czy to zalicza nam jako misja, czy nie, ale jest zaliczone jako misja, więc też oznaczam jako misja. Dobra, zapraszam na następną misję. Dobra, no i jesteśmy na miejscu. Tak, cios w samo serce, akt drugi.
Yo, my man. Salvatore phoned ahead, but a job like this is gonna need a lot of fireworks. I'll need a hundred thousand dollars to cover expenses. But you know, with me, you get a lot of bang for your buck. Come back, brother, when you have the money.
Nie wiem właśnie dlaczego trze- trzeba jeszcze raz w to wejść, żeby dopiero nam misja się otwarła. Teraz wejdziemy i...
Okay, let's do this thing. I can set this baby to detonate, but I still can't use a piece with these hands. Here, this rifle should help you pop some heads.
Tak, dla mnie G T A jest nieraz niezrozumiałe naprawdę, bo nie wiedziałem... Kurczę, na początku co jest grane, bo no przyznaję się, nie pamiętam już tych misji. Nawet nie wiem, czy doszedłem do tej misji. No ale no, dziwne właśnie, mówię, kurczę, kasy mam dużo, a nie chcą mi z-, tam, nie chce mi się załadować ta misja, a miałem wystarczająco dużo kwot, wystarczającą kwotę. No ale mówię, wejdę jeszcze raz, zobaczymy i po prostu to robiłem poza nagraniem, żeby już być tam mniej więcej obeznany na nagraniu. Ale dobra, jedziemy do punktu i w tej misji będziemy zatapiać statek.
Get a good vantage point, then I'll head in when you fire the first shot.
Tak, musimy znaleźć dobre stanowisko strzeleckie, ale wiadomo, gra nam narzuci te stanowisko. Dobra, podjedziemy sobie, nie będziemy szli z buta. No jesteśmy na miejscu. Teraz po prostu sobie wybierzemy snajperkę, celujemy. No i zabi- zabijamy po kolei, żeby tamten nasz, nie wiem kto to, jak on tam się nazywa, po prostu mógł swobodnie sobie przejść i oni go nie zabili. Tu tak, no idzie, idzie całkiem sprawnie. Oni, nie wiem, po prostu tacy spokojni są, jakby nikt nie ginął. <laughs> I teraz właśnie zastanawiam się, czy od tego momentu oni nas nienawidzą i zaczynają obojętnie, nawet jak idziemy autem, zaczynają w nas strzelać. To jest chyba ten moment i naprawdę to jest denerwujące.
All cars vicinity Portland Harbor. Investigate reports of gunfire and explosions.
Dobra, chyba wszyscy. Okej, on sobie tam leci. Nie wiem, co on tam jakąś bombę podkłada, czy co, nie mam pojęcia. Coś tam w łapie <laughs> trzymał, ale co to jest, to nie wiem. No i statek idzie na dno. Więc wiadomo, misja będzie wykonana, zaliczona i zapłacona. <laughs> Tak, no i misja zaliczona i zapraszam na trzecią wyjątkową misję.
Tak, jesteśmy przy trzeciej misji, misji, <laughs> czyli u Salvador. Ostatnie prośby.
It's my favorite cleaner. I'm proud of you, my boy. You kicked the shit out of those grease balls. I just got one little job for you before we can all celebrate. There's a car around the block from Luigi's club. The inside is covered in brains. We gotta help some guy make up his mind, and it proved a little, uh, messy. Take it to the crusher before the cops find it.
Jedziemy.
You Vito feeling fine?
Co tu nam przyszło? Aha, właśnie teraz mówi ta Maria. O to chodzi po prostu, że samochód to jest pułapka. Jak dojeżdżamy do samochodu, to przychodzi nam ten S M S czy coś i musimy się z tą Marią spotkać, bo to jest pułapka. Yy, ja najpierw właśnie nie czytałem tego S M S-a na początku, wsiadłem do tego auta, a to auto wybuchło i było po mnie i wiadomo, misja nieudana. Musimy się z tą Marią spotkać, bo to był podstęp przez Salvador zrobiony. Przez tego dziadka.
Listen, Sal going behind his back, so he was offering you to the cartel in order to make a deal. I couldn't let him do that. I mean, the worst thing is, it's all my fault because I told him we were an item. Don't ask me why. I don't know. Look, you're a marked man on the mafia turf, and I've got to get out of here, too. I've seen too much killing, too much blood. I... Look, this is a friend of mine, okay? She's an old friend. It's, it's so good. She's someone we could trust.
Come on, enough of the speeches. We better get out of here before we get more hysterical Italians wanting less friendly reunions.
Tak, no i my płyniemy już właśnie do drugiego miasta. Dobra, muszę obczaić nazwę. Bo widzimy, ten most jeszcze tutaj jest zniszczony, ale on będzie lada moment naprawiony. Tu się kamerami pobawię. <laughs> O, tu już dojeżdżamy na miejsce. Kurczę, nie lubię łodziami w G T A grać. One są tak dziwne się, takie mają zapęd te łodzie. No nie wiem, może naprawdę łodzie też mają taki zapęd. Nigdy nie płynąłem. Znaczy płynąłem łodzią, ale nie motorówką, o.
Kurde no. Dobra, tyłem wjadę, już nie będę prostował. Okej, wjechaliśmy.
Asuka and I are gonna have to talk. Uh, why don't you go cruise around?
You'll need a place to lie low. There's a warehouse at the edge of Belleville that should suit your needs. Come back here to my condo when you're ready, and you and me can have a little chat.
No i misja zaliczona. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na następny odcinek.